Między czternastą a osiemnastą do oglądania moich obrazów w Rudzie Śląskiej przy ulicy nie do, e, na Placu Niepodległości, w parku tutaj przy fontannie. I już pokazuję rzekę. Dzisiaj takie obrazy pokazuję, można się zobaczyć na żywo. Co na żywo, to na żywo. Pozdrawiam serdecznie, zachęcam do zobaczenia na żywo obrazów. Trzymajcie się, hej. Jak powiedziałem, dzisiaj, jutro, jutro i czwartek lub piątek przyszłego tygodnia.